Cześć, witam Was na megadyskont.pl. Tym razem pokażę Wam zestaw Lego City, a będzie to kryjówka złodziei o numerze 60048. Ten rabunkowy zestaw zawiera aż 249 elementów i przeznaczony jest dla dzieci w wieku od 5 lat. W zestawie mamy aż dwóch złodziei i jednego policjanta i sami możecie się przekonać, czy policjant zdoła schwytać sam złodziei, czy może pomogą mu w tym jego psy policyjne. Od Was zależy, jak poprowadzicie całą zabawę z minifigurkami z miasta Lego City. Jak widzimy, właśnie złodziej odjechał z miejsca rabunku swoim oldschoolowym samochodem, na którym ma przyczepę, a tam skrzynię ze skradzionymi rzeczami. Mamy tutaj złoty kran, a także kielich, pieniądze i diamenty. Złodziej teraz chce dojechać do swojej kryjówki i swojego kolegi. Tymczasem jego wspólnik znajduje się w kryjówce, czyli w piwnicy i przez wizjerek ogląda, czy nikt nie śledzi jego kolegi i wygląda samego kolegi, czy już przyjechał. Złodziej w samochodzie przyjechał już na miejsce i teraz szybko musi wypakować rabunek. Akcja toczy się w nocy, dlatego potrzebna mu będzie do tego latarka, żeby oświetlić sobie drogę do piwnicy. Bandyta podchodzi do drzwiczek, otwiera je, żeby wyładować skradziony towar. Jest to bardzo ciężka skrzynia. Ale co się dzieje? Teraz podjeżdża policja. Okazuje się, że przez cały czas śledziła złodzieja. Policjant biegnie już z kajdankami, żeby złapać bandytę, ale wypuszcza jeszcze swoje psy, żeby zagrodziły mu drogę. Akcja odbywa się bardzo szybko. Złodziej nie może uciec. Został przyłapany na gorącym uczynku. Policjant zamyka jednego złodzieja w kajdanki. Policjant nie wie jeszcze, że ma do czynienia z dwoma złodziejami, ale czujne psy wywęszyły, że złodziej numer 2 chce uciec z diamentem. Również zagrodziły mu drogę i teraz oszczekują go, tak że nie może się ruszyć. Policjant jednego bandytę chowa do środka samochodu, Stamtąd już nie ma ucieczki i idzie po drugiego. I w ten właśnie sposób dwóch złodziei zostało złapanych przez policjanta. Jeśli chcecie wraz z policjantami schwytać bandytów z miasta Lego City, to koniecznie kupcie ten zestaw na megadyskont.pl.